Dzień dobry. Podczas spotkania ze mną w takim wirtualnej przestrzeni w minionym tygodniu padła taka prośba, żeby przedstawić Wam motywy z trzech takich ważnych lektur omawianych w tym kręgu literatury powojennej. I dzisiaj przedstawię motywy z Dżumy oraz z Tanga, a w przyszłym tygodniu zapoznam Was z motywami oraz takimi ważnymi kwestiami dotyczącymi lektury, jaką jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty Orwella, czyli taka właśnie antyutopia. Ale przejdźmy do rzeczy. Dżuma, którą już omawiałam tutaj na tym kanale, powieść paraboliczna, więc taka, która ma warstwę dosłowną i niedosłowną, przedstawia nam katastrofę, jaka wydarzyła się w latach czterdziestych w portowym mieście Oran. Z pewnością Państwo pamiętają, że takim głównym celem tej powieści jest przedstawienie, jak ludzie, a raczej takie, powiedziałabym, schematyczne postaci, będące ilustracją w zasadzie każdego z nas, reagują na zło, którym jest dżuma. Mamy więc doktora Rieux, mamy więc Jeana Tarrou, mamy Raymonda Rambert, no i oczywiście mamy też Cotarda, Granda czy ojca Paneloux. Każdy z nich reprezentuje inny wachlarz cech i oczywiście ich walka z dżumą przybiera zupełnie inny charakter. No chociażby Cottard tutaj nie pasuje, bo on do tej walki z dżumą raczej się nie bierze. Jemu dżuma bardzo odpowiada. Ale treść treścią to oczywiście możecie poznać na moim kanale, natomiast jakie tutaj widzimy motywy? No i chyba takim oczywistym, który się narzuca, jest motyw zła. Dżuma jest tutaj bowiem nie tylko chorobą, dżuma jest tutaj także parabolą wojny, Holokaustu, systemu totalitarnego i zła rozumianego jako takie pojęcie ogólne. Mamy też, proszę Państwa, motyw lekarza i to jest bardzo pięknie przedstawiony motyw lekarza, bo Bernard Rieux, który jest samotny, jego żona przecież wyjechała do sanatorium, nie może się z nią zobaczyć, z wielkim poświęceniem ratuje chorych, stara się im pomagać, ich leczyć, nawet nie zważając na to, czy ktoś z tego powodu go będzie cenił czy chwalił, on po prostu robi to, bo tak trzeba. Mamy, proszę Państwa, motyw miłości. Ten motyw miłości jest widoczny z początku w postawie Raymonda Rambert, który chce uciec do Paryża, do swojej narzeczonej i oczywiście bardzo ją kocha, nie wyobraża sobie, że będzie zamknięty w tym zadżumionym mieście, ale ostatecznie decyduje się pozostać, jak pamiętacie, dlatego że nie mógłby czuć się szczęśliwy ze swoją ukochaną, wiedząc, że tutaj zostawił ludzi w potrzebie, czyli tak naprawdę tutaj jest jego miejsce w tym momencie jego życia, że musi działać. I może właśnie stąd też płynący motyw poświęcenia. Zobaczcie, jak wiele ci ludzie poświęcają, żeby ratować innych. Tworzą oddziały sanitarne. Codziennie narażają się na chorobę.
Doktor Rieux razem z innym lekarzem podejmują próbę stworzenia szczepionki na dżumę. Nie wahają się, oddają całe swoje siły, całe swoje dni na to, żeby pomagać innym, nawet wiedząc, no kochani, że no, nie musi się to skończyć powodzeniem, musi się to skończyć, nie musi się to skończyć sukcesem. Kolejnym motywem, o którym chciałabym wspomnieć, jest oczywiście taki motyw kroniki dziennika, może rzadko spotykany, ale jednak zobaczcie, że na koniec powieści okazuje się, że kronikarzem tej całej zarazy, trwającej dziewięć miesięcy, jest doktor Rieux, który w sumie opisywał to w sposób taki bardzo obiektywny, jak na kogoś, kto znajduje się wewnątrz tego całego zamieszania. Chciałabym też skupić się chwilę na motywie wiary. Zobaczcie, jak tutaj jest ona pokazana poprzez postać, pryzmat księdza Paneloux. On na początku w ramach tej wiary twierdzi, że dżuma jest karą za grzechy i grzmi zambony, że ludzie się muszą poprawić, bo inaczej no, to cierpienie nie odejdzie. Dopiero śmierć dziecka powoduje, że Paneloux doskonale zdaje sobie sprawę, iż cierpienie jest tajemnicą i nie ma czegoś takiego jak zasłużenie na nie albo brak tej zasługi. Trzeba po prostu robić wszystko, żeby pomóc osobom cierpiącym i nie tłumaczyć tego wiarą albo religią, bo to nie ma zupełnie sensu. Również chciałabym zwrócić uwagę Waszą na postać kogoś, kto nazywa się Jean Tarrou. To jest oczywiście człowiek, który bardzo pomaga. Znalazł się w mieście w trakcie podróży, nie jest tutaj stałym bywalcem, ale jest niezwykle istotne w jego biografii, dlaczego pomaga. I tutaj jest bardzo ciekawy motyw relacji syna i ojca. Jeżeli bardzo dobrze pamiętacie, co się wydarzyło, to wiecie, jak bardzo Tarrou był wściekły, zły na swojego ojca, uciekł z domu, ponieważ był zmuszony do oglądania egzekucji. Jego ojciec jako prokurator skazywał na śmierć ludzi i to właśnie bunt, proszę Państwa, sprawił, że Tarrou nie chciał nie tylko iść w ślady ojca, ale także mieć cokolwiek wspólnego z taką rodziną i w ramach buntu zwalczał właśnie zło, jak mu się wydawało. No i skoro już padło to słowo, to oczywiście możemy mówić także o motywie buntu w dżumie. Jeżeli myślę sobie o takich potencjalnych motywach, które mogłyby się tutaj trafić podczas egzaminu maturalnego, to najczęściej w zasadzie przychodzi mi do głowy cierpienie, poświęcenie czy motyw buntu. Czy dżuma nadaje się do innych motywów? Tutaj zapraszam Was do zerknięcia na naszą stronę wiedza z wami kropka com kropka p l. Tam w motywach, w takiej zakładce motywy znajdziecie Państwo właśnie taką naszą, powiedzmy, że tabelkę i wpisując motywy, wpisując lekturę, jaką jest dżuma, również znajdziecie wszystkie inne motywy, o których dzisiaj z racji braku czasu może nie będę mówiła.
I teraz, kochani, przejdę do motywów w lekturze, jaką jest tango. Ja osobiście bardzo tango lubię. Szczególnie cenię sobie także teatr telewizji ze znakomitymi rolami polskich aktorów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Rzeczywiście stara gwardia najlepsza. Ale proszę Państwa, wracając do samego dramatu. Pamiętajcie, że tango należy do tak zwanego teatru absurdu. Ten teatr narodził się zaraz po wojnie w Europie i był wynikiem pewnego kryzysu wartości. I w rzeczywistości tango, chociaż zabawne i groteskowe, to jednak jest dramatem o kryzysie wartości, o kryzysie rodziny, o kryzysie więzi. I z drugiej strony też często omawiamy to tango jako pokazanie fakt, co władza totalitarna zrobiła z ludźmi, a szczególnie z inteligencją, która nawet nie protestowała w okresie komunizmu, nie robiła niczego, żeby przeciwstawić się tym rządom komunistów, rządom totalitarnym. I teraz, proszę Państwa, skoro ja już o tym mówię, to warto tutaj zwrócić uwagę na to, że tango to również taki motyw władzy, bo ostatecznie, kiedy Artur poszukuje idei i okazuje się tą ideą wystarczającą za wszystko władza, to wiecie pewnie, jak już czytaliście, jak to się kończy. Ja nie zdradzę tym, co nie czytali, ale pragnę zasugerować, że tam jest motyw władzy i nagle okazuje się, że ta władza totalitarna, władza nieprzebierająca w środkach i bezwzględna jest ideą najważniejszą, bo zawsze tutaj zwycięży. Skoro była mowa o motywie buntu, to również tutaj chciałabym zauważyć, że tango porusza to w taki dosyć ironiczny sposób. Przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że buntuje się zawsze młodsze pokolenie. Tymczasem w tangu to młodsze pokolenie żąda powrotu do starych wartości, a zbuntowane jest to średnie, czyli rodzice Artura, którzy chcą żyć w świecie pozbawionym zasad, co się oczywiście synowi bardzo nie podoba. I skoro już o tym mowa, proszę Państwa, o tym takim odwróconym buncie, to też warto wspomnieć o motywie konfliktu pokoleń. No bo konflikt pokoleń pojawia się zawsze i ten konflikt pokoleń w tangu przybiera właśnie groteskowe rozmiary. Syn domaga się tradycyjnej rodziny, tradycyjnego domu rodzinnego, a rodzice mówią nie. Oni wywal- wywalczyli sobie wcześniejszą rewolucją taki świat bez zasad i oczywiście chcą się tego trzymać. Mamy także do czynienia z motywem artysty. Stomil, ojciec Artura, jest takim właśnie artystą eksperymentalnym, a jego eksperymenty teatralne są oczywiście zabawne i godne pożałowania, no ale on w to wierzy. I jak artysta rzeczywiście nie zachowuje się jako przysłowiowa głowa rodziny, bo kiedy Artur namawia tatę do zemsty, żeby się zemścił za zdradę matki na Edku, to oczywiście on ma tutaj zupełnie inny punkt widzenia. Mamy, proszę Państwa, motyw śmierci, chociaż groteskowy i dziwny, to jednak babcia kładzie się ostatecznie na katafalk i umiera ku zdziwieniu całej rodziny.
Mamy motyw ślubu, bo przecież Artur poprzez ślub z Alą chce doprowadzić do jakiegoś powrotu starych zasad, do takiego świata wartości. Mamy motyw zdrady. Eleonora przecież ku wiedzy i no, zadziwiającej zgodzie męża zdradza go z Edkiem. Niestety także Ala zdradza Artura przed ślubem z Edkiem i to bardzo rujnuje jego wyobrażenie, bo jak się nagle okazuje, on jednak Alę kochał. No i tutaj mamy ten motyw tej zawiedzionej miłości, ale nie bez powodu. Artur jest bowiem takim ostatnim bohaterem romantycznym. Jeśli na przykład porównamy go chociażby z bohaterami Mickiewicza, to szybko wyjdzie Wam na to, że mają bardzo dużo cech wspólnych. Tutaj zwracam na to uwagę w szczególności, bo oczywiście jeżeli będzie taka okazja w pracy, to warto do tego kontekstu historyczno-literackiego się odwołać. Zawsze punktacja w argumentacji będzie wtedy wyższa. Na dzisiaj dziękuję i jeszcze raz zapowiadam, że w przyszłym tygodniu jeszcze trochę o współczesności i o motywach z literatury współczesnej, w tym rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia.